10 listopad 2021. Johannes Prasek. Jeden z trzech kapłanów zgilotynowanych 10 listopada w 1943 roku w Hamburgu. Kapłanów z Lübecki. Pierw barbarzyńcy bombardowali Lübeck. Potem aresztowali Johannesa Praska. Urodził się tutaj, na Hamburgu. Urodził się 13 sierpnia w 1911 roku, kiedy w Werl była koronacja Matki Boskiej przez biskupa Dybinga, Bernarda Dybinga. Tego dnia w Warszawie siostra Katarzyna od Wszystkich Świętych, sakramentka, miała śluby wieczyste. Tego dnia było zdjęcie Goran Goldmana, franciszkanina w SS, za którego modliła się 20 lat siostra zakonna, żeby został kapłanem i był kapłanem. Miał być wyświęcony na Monte Cassino. Johannes Prasek, mój niezwykły przyjaciel. Mój niezwykły przyjaciel. Tego dnia, 10 listopada w 1943 roku, już barbarzyńcy drukowali gazetę po polsku. Wszystko zorganizowane. Ten program trwa 527 lat. Zakończył go w 2019 roku, 12 października, barbarzyńca Franciszek, który tutaj właśnie mówił o męczennikach z Lübeck, tutaj w kościele świętego Józefa 12 października w 1986 roku, kiedy fałszywy papież, ich papież, który się urodził w Wadowicach, a Wadowice prawo miejskie dostały 10 listopada 1430 roku. 10 listopada tutaj w Hamburgu urodził się apostoł Eucharystii Herman Cohen Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. Wnuk rabina Poznania, gdzie był na zaproszenie biskupa Ledochowskiego. Herman Cohen był 12 października w 1868 roku i był na Żydowskiej, i był na Wronieckiej, tam gdzie był kiedyś klasztor Dominikanek, gdzie teraz walczy ksiądz Michał Woźnicki. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie znaki, wszyscy święci męczennicy. Święty papieżu Benedykcie V, który tutaj umarłeś w Hamburgu. Dzisiaj w tym niezwykłym dniu 10 listopada 2021 roku, roku prawdy. Wspomagaj nas, Panie Boże jedyny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Objawiłeś się 1 lipca Święto Krwi Chrystusa w 32 roku. Eugenii Ravasco.
Tego dnia, kiedy się objawiłeś, Boże Ojcze, święcenie kapłańskie miał Bruno Rothschild, chrześniak Teresy Neumann z Konnersreuth. W Konnersreuth miał chrzest. Miał chrzest 10 sierpnia 1928 roku. Panie Boże, tyle znaków dzisiaj. Jezu, ufam Tobie. Johannesie Brasek, oddałeś swoje życie. Oddałeś, Małgorzato od wszystkich świętych. Oddałyście się sakramentki za Polskę Chrystusową.